Tego filmu wcale miało nie być, ale skoro jest tak ładnie, to grzech się tym nie podzielić. Spójrzcie, to jest rowerówka 11 km z Łebcza. Łebcz jest za Władysławowem. W końcu wyjechałam stamtąd. Z Łebcza w kierunku Białogóry. Jest po prostu... No tak, nie będę już nic mówiła. Pokażę tylko. Znów taki spontan bez kijaszka. Ja nie mam gdzie roweru oprzeć, <laughs> że mam go między nogami. I żywej duszy, nie? W sumie pomyślałam tak trochę niebezpiecznie, gdyby teraz coś się miało wydarzyć złego, w sensie dętka, nie? Dlatego też tak nie będę w krzaczory, gdzie tam jakieś jeżyny podjeżdżała tym rowerem, żeby go za wszelką cenę oprzeć. Znaczy mijali mnie tu ludzie z przeciwka jechali, Boże, ze trzy osoby. O, teraz właśnie ktoś jedzie, cholera. Dobra, wyłączam. Przepraszam, <laughs> sorki.